Odcinek trzeci. Urodziny Zagrody Możliwości.
Siemanko, co dziś mamy na śniadanko? Dzisiaj to konie nie dostały śniadania. Ale dlaczego? Bo będzie imprezka. Dostaną mnóstwo różnych pyszności. Zaraz pokażę Wam nasz stół. Z jakiej to okazji? Już Wam mówię. Obchodzimy 2 lata istnienia naszej stajni tutaj w Rzeszotarach. Oprócz tego roczek ma nasza fundacja Małopolskie Centrum Hipoterapii Zagroda Możliwości. Zapraszamy na imprezkę.
No nie. Ja w tej czapce nie będę chodzić. Niech tylko przestaną się patrzeć na mnie. Udam jak gdyby nigdy nic, że sama spadła. Ha, ha, ha. O, dobra, jeszcze chwilę w niej posiedzę. Co mi tam? Niech się cieszą. Hehe. O, nie ma czapki. O nie, widziała, że ściągam. O nie, ty też widziałaś?
Jeszcze przed imprezą, spokojnie. Dwójeczka, jak 2 lata naszej stajni. A teraz pyszności dla koni, słuchajcie. Każdy dostanie tutaj smakowite jabłuszka, cukierki marchewkowe, cukierki owsiane i pyszne marchewki. A oprócz tego tutaj jest kosz pełen soczystych jabłek i chrupiących marchewek. No i oczywiście cały wystrój przygotowany do naszej balangi.
Ha, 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 idziemy na imprezę. Dzisiaj impreza. Trzeba się przyszykować. Wystroimy się, co, Nadia? Zatańczysz dzisiaj ze mną? Nadia, no nie, nie rób takiej miny. Chociaż jeden taniec. Okej? No dobra.
Migotka, Jasiek, idziemy na imprezę.
Wow, impreza! Idziemy na imprezę, migotka! Słyszałaś? A, ja tu jeszcze sobie daję trochę. Chodź już, chodź, bo się spóźnisz. Nie, nie, czekaj, bo tu taką dobrą trawę znalazłam. Pychotka. Ej, czekaj, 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 poczekaj! Jezu. Dobra, idę. Pędzę już. Czekaj. Czekaj na mnie. Jezus, jaki mam wielki brzuch. Jak ja pójdę tak na imprezę? Boże. Za dużo najadłam się, o nie. Idę. O, o. Nie wiem, czy się zmieszczę, mam taki brzuch. O, dobra, przecisnę się, przecisnę się. Jest. Udało się. Migotka, musisz się wyczyścić.
Są już wszystkie konie. O nie, gdzie jest Migotka? A, jest. Teraz będziemy się szykować do wyjścia. Kobiety końskie nasze będą miały zrobione fryzury, a mężczyźni ubiorą się może we frak?
Ja poproszę ten warkoczyk poproszę. Tylko tak, żeby mnie nie ciągnął za bardzo. I słuchajcie, słuchajcie, dzieci. Gwiazda, wasza ukochana gwiazda wraca do akcji. Zobaczycie, jak będę pięknie dzisiaj wyglądać.
Ja muszę w przyspieszeniu.
A czemu tak? Nie chcę przyspieszenia, chcę mieć możliwość się wypowiedzieć. Ja chcę inny kolor. Chcę inny kolor. Chcę inny kolor.
Nie ma!
Ja chcę inny kolor. Proszę. Kokardkę chociaż mi zawiąż. Nice.
Ha. Jeszcze proszę tym lakierem do włosów to potraktować. Dzięki. Czapeczka obowiązkowo. A, może nie. No dobra. Tylko dobrze przymocuj. Teraz moja kolej, ale ja dzisiaj coś nie mam ochoty na imprezę. Nadia tam flirtuje z Tarantino. Nie wiem, czy coś z tego będzie. Chyba że coś fajnego mi zaproponujesz, żebym wyglądał wystrzałowo.
Tak, tak. Owiki, kolor oberżynka. W tym sezonie najmodniejsze.
Nie, może wreszcie zwróci na mnie uwagę.
No, może troszkę za ciepło, ale za to dodają szyku jak nic.
Co tam robisz? Co tam robisz?
Czyka.
Nie rozumiem, co to...
Kuczyka bocznego.
Aha, okej, dobra. Dobra, a jaki kolor kokardki?
Niebieski jak błękitne niebo.
Aha. Popatrz, dałam ci głowę niżej, żeby ci było łatwiej.
Dziękuję. O!
O, sorry, wystraszyłam się, to jakaś mucha to była. O rany. Ale mnie dziabła.
A nie wystraszyłaś się czasem kokardy?
Czekaj, czekaj. Nie, nie, ja się w ogóle niczego nigdy w życiu nie boję.
No to spróbujemy z czapeczką w takim razie.
Ale że z czym?
Z czapeczką.
Że z czym? Nie, nie, co to jest czapeczka?
Zaraz ci pokażę.
Aha. Co tam masz? <gasps> Ale... O nie! Jakieś dziwne kolory to ma.
Na głowę.
Nie, nie, wiesz co? Możesz mi to na kopyto założyć, ale na głowę to chyba... Nawet fajnie wyglądam. To może jednak? Dobra, spróbuję być dzielna. Jestem dzielna?
Jesteś bardzo dzielna.
Jestem dzielna. <laughs> Słyszycie? Jestem dzielna.
Bardzo dzielna.
A dla pana zostawiłam hit sezonu. Frak w kolorze soczystej łąki.
Wow! Wow, ale będę wyglądał! Dziewczyny padną normalnie u mych stóp, u mych kopyt, przepraszam. Ekstra. Widzisz, Nadia, widzisz? Yeah, ale wyglądam. Tak jest. Ale chłopaki wyglądacie, nie no. Tarant, ale się odstrzeliłeś normalnie. Szok. Ty, Tarant, skąd masz takie wdzianko? Idę do ciebie, idę do ciebie. Ale pięknie wygląda. Czekaj, odgonię Jaśka. Tarantino, jesteś cały zielony mój.
Już idę z tortem owsianym. Czy ktoś pomoże mi zdmuchnąć świeczkę? 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Kto mi tu pomoże dmuchać? No nie wiem.
Ja będę pierwsza!
Chyba... O!
Ja będę pierwsza! Dmucham!
Pierwsza migotka, proszę bardzo. No już. Dmucha tort. Ała! O, Tarantino, proszę bardzo. Jasiu chce tutaj kawałeczek, czy niekoniecznie? Tarantino, jeszcze raz. Jasieczek, proszę bardzo. O, też jedzenie, ekstra. Już Nadioszka, proszę. Tak, ojej, a migotka to za daleko chyba jest.
Ej, jeszcze ja chcę tort.
I migocia, proszę bardzo.
Niam, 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 niam. Pychotka.
Razem z migotką zapraszamy na parkiet.
Teraz zapraszamy do urodzinowego stołu.
O, pychotki. Ja tam wolę trawę. Pychotka, pyszna trawa.
Nasze konie chyba dawno nie widziały trawy. W ogóle nie chcą podejść do stołu. Tylko jedzą tą trawę, która tutaj jest dookoła. Chyba muszę im to wszystko zanieść. Jasieczek. Jasiu, Jasiu. Nie wiem, o co chodzi koniom. Tarantino. Migoteczka.
Ale pycha. Same przysmaki. Ach, z talerza. Wreszcie jakaś kultura. O, ja też dostałem.
Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami przez całą imprezę. Mam nadzieję, że niektórzy się pobawili, a niektórzy zjedli jakieś pyszności. Chciałybyśmy Wam od całego zespołu złożyć podziękowania, że jesteście z nami przez ten cały czas. Nie tylko tych 2 lat, tylko jeszcze dłużej. Cześć!